No, witam serdecznie. <laughs> Mikrofon udało mi się włączyć. To kosimy w sieci. To taka prosta partyjka. Gramy czarnymi i trzeba wygrać. No, wszystkie partie gramy na wygraną, tak jak turniej ten w czwartek, co wygrałem. Już wszystkie turnieje w czwartki będę wygrywał, mam to tak ustawione. Panowałem technologię wygrywania C6. Obrona słowiańska. Tu nie wolno wychodzić gońcem na F5 ani na G4. Należy zbić piona i biały powinien grać A4. A4, normalny ruch. Wariant jest taki. No to takiego dałem tipsa free. A4. No tak grywali wielcy szachiści. E4 to nie jest ruch zły, tylko trzeba powiedzieć, że po ile po E3 czarne nie utrzymują piona, no to po E4 utrzymują. D5 to jest no, ostre. Nakamura, taki Hikaru, grał E5, no ale przegrał, piona nie ma. Ruch D5 jest gorszą alternatywą, on tu niczego nie rozwala, ponieważ jest B4. I co z tym piątkiem? Teraz poskoczek A4. Biały ma przewagę. No ma. Tak, jakieś dwa piątki więcej. W partii nastąpiło E5. No do przodu można iść. Do przodu można iść. I teraz można było bić Kunisia. Można było pójść w wybitkę. I tu można zagrać nawet hetman A5, a tu z dwoma piątkami to się wygrywa. No ale w czasie partii trudno się zdecydować. Koniś pod biciem. Bierzemy centralnego piona, mamy dwa centralne piony. I teraz pytanie, czym odbić? Hetmanem czy pionem? No dobrze jest odbić pionem.
Ale można bić hetmanem, ponieważ kiedy mamy takie piony, w dodatku dwa więcej, jak wymienimy hetmana, nie będzie jakichś ataków króla. Biały nie chce. Chce zabrać piona, no to my go nie dajemy. Teraz grozi takie B3 nie całkiem przyjemne. C3 grozi. Goniec F4, no to E6, no trzeba zagrać E6. Trzeba szybko zroszować, utrzymać piony i zroszować. Utrzymać piony i zroszować. Wieża D1. Oj, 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 oj. Tu można było robić kombinacje. Ale w szachy trzeba grać prosto i konstruktywnie. Szykujemy baterię. Bateria, Maciusiu, to jak coś strzela, coś odejdzie, coś wystrzeli. Między innymi o tu i jak tu, to tu na podwiązkę. Ładnie pokolorowałem. Teraz można było grać hetman E4 z odbiciem niby tego piona, ale nastąpiło hetman D2. Oj, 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 kto tę wieżę mi przestawił. Hetman D2. I teraz sytuacja jest ciekawa. Hetman D2 grożą szachmaty. Wszyscy widzą, że grożą szachmaty. Jednakowoż pogoniec C5 biały się poddał. No i słusznie się poddał. No bo co zagra na C3? Mata nie ma. No goniec jakby wyszedł. I zagramy C3. Tu mata nie ma. Hetman się nie mieści. Trzeba odbić królem, bo jak hetmanem to o takę. A jak takę, to takę. Zobaczmy od początku, kto się wygrywa. Żeby wygrać partię, nie trzeba grać genialnie. Trzeba grać prosto. Póki co budujemy pozycję. No i tak jak mówiłem, A4, ale można inaczej. E4, no. To tu musimy gotowi wziąć piona, ustawić figury tak, ja pokażę.
Potem dochodzimy do C5, pozbywamy się piona. D5. Wyganiamy, bijemy, bijemy. Nie dajemy piona C4, choć można go oddać, ale byśmy się plątali z hetmanem. No i chcemy zraszować. Goni nam hetmana. Tu widzimy, jakie mamy różne załapańce. I przeciwnik się poddaje, bo co biedny może? Co on biedny może? I słusznie się poddaje, bo jak kaczoreczek kosi w sieci. O, ratunku nie ma. W zasadzie najlepiej oszczędzić siły i poddać się przed 10. ruchem. No tutaj do 12 przeciwnik dotrwał, ale 13 już nie zrobił. Może wierzył w magiczną trzynastkę, która przynosi przegraną z kaczoreczkiem. To bardzo możliwe. A ja dziękuję za uwagę.